Udało się. Troszkę emocje pomeczowe jeszcze trzymają. Być może prócz mnie tak samo ma większa lub mniejsza część z Was, moi drodzy. Polska U S A trzy do dwóch. Takim wynikiem skończył się mecz kończący fazę ćwierćfinałową siatkarskich Mistrzostw Świata. Oczywiście nie jesteśmy pierwsi, tylko dopiero któryś tam w kolejności, co przekazują te informacje, ale sami dobrze wiecie, że czujemy się w obowiązku, zwłaszcza podczas obiecanej zwiększonej aktywności na czas mistrzostw. Kanał Siatkówka Warmii i Mazur, Paweł Kopaczel, witam serdecznie. Jest to oczywiście jedno z tych kilku wydań specjalnych z okazji naszej aktywności podczas trwających Mistrzostw Świata. Jakaś część osób, które śledzą nasze poczynania w internecie, być może chciałaby zadać pytanie, czy gdyby nam się wczoraj nie powiodło, to czy nadal my bylibyśmy aktywni? Powiem tak, najprawdopodobniej nadal by tak było, choć emocje zapowiadające nadchodzące mecze aż tak duże by już raczej nie były. To jednak jest gdybanie przysłowiowe, którego staramy się nie praktykować. Fakt jest jeden, reprezentacja Polski zagra w półfinale Mistrzostw Świata. Przeciwnik też doskonale znany, Brazylia. Trzykrotni pod rząd mistrzowie świata dwa tysiące dwa, dwa tysiące sześć, dwa tysiące dziesięć. Dwukrotni i aktualni zresztą wicemistrzowie. Dwa razy Canarinhos byli gospodarzem imprezy w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym oraz tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Drugą parę półfinałową otworzyli aktualni mistrzowie oraz wicemistrzowie Europy, a więc Włochy kontra Słowenia. Dla Zurich półfinał tej imprezy nie jest nowością, bowiem Włosi to także trzykrotni mistrzowie świata pod rząd w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt cztery oraz dziewięćdziesiąt osiem. Raz zdobyli srebrne medale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, trzy razy natomiast organizowali siatkarski mundial w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku właśnie, w dwa tysiące dziesiątym oraz na spółkę z Bułgarią cztery lata temu. I pod względem ilości organizowania imprezy są na ten moment rekordzistami.
Dla naszej zmory, bo tak to trzeba nazwać, ostatnich imprez rangi Mistrzostw Europy, Słowenii, będzie i jest to historyczny sukces, jeżeli chodzi o występy siatkarzy tego kraju w Mistrzostwach Świata. Mecz półfinałowy Włochy-Słowenia w sobotę w katowickim Spodku o godzinie dwudziestej pierwszej. Natomiast spotkanie Polska-Brazylia zaplanowane zostało tym razem na godzinę osiemnastą. W tym miejscu dodatkowa informacja dla osób z gminy Rybno, które wiem, że nas oglądają. Jest możliwość obejrzenia tego meczu w restauracji Świtezianka. Jeśli ktoś będzie chciał obejrzeć ten mecz w większym gronie, to będzie to idealne miejsce wraz z porą dnia. Warto być już wcześniej, by zająć wygodne miejsce i przed meczem odśpiewać jeszcze Mazurka Dąbrowskiego, mniej więcej tak jak będą śpiewali zgromadzeni w Spodku kibice. Prócz emocji siatkarskim mamy także emocje związane z występami Igi Świątek, która jutro późnym wieczorem stanie przed szansą wygrania wielkoszlemowego turnieju U S Open. Przeciwniczką tenisistki z Raszyna będzie reprezentantka Tunezji, aktualnie piąta rakieta rankingu W T A Ons Jabeur. Planowany początek tego meczu także jutro dziesiątego września o godzinie dwudziestej drugiej polskiego czasu. Koszykówka. Nie powiódł się wczoraj naszym reprezentantom mecz z niepokonanym w grupie D przeciwnikiem z Serbii. Polacy przegrali to spotkanie sześćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu sześciu i zajęli finalnie trzecie miejsce w grupie. Biało-czerwoni awans do dalszej fazy Mistrzostw Europy mieli już zapewniony i w jednej ósmej finału tej imprezy rywalem naszego zespołu będzie Ukraina, która w swojej grupie zajęła drugie miejsce. Ten mecz w niedzielę jedenastego września w samo południe, a więc godzina dwunasta. Tym razem zamiast Pragi to gospodarzem, miejscem gospodarzem będzie berlińska Mercedes-Benz Arena. Jutro wieczorem natomiast polscy koszykarze w rywalizacji tak zwanych trójek zaczną swoją przygodę w turnieju Eurocup. Rywale grupowi to Czarnogóra oraz Łotwa. Mecze Polaków odpowiednio o godzinie dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć i o dwudziestej pierwszej czterdzieści. Do dalszego etapu z grup awansują po dwie pierwsze drużyny. My w niedzielę przedpołudnie prawdopodobnie znów się spotkamy na małym podsumowaniu półfinałów i innych takich takich. Tymczasem dziś i jutro w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Noblistów Polskich w Olsztynku swoje pierwsze mecze kontrolne w tym sezonie, przed nadchodzącym sezonem właściwie w Plus Lidze rozegra Indykpol A Z S Olsztyn. Kadrowiczów, którzy już zakończyli swój udział w Mistrzostwach Świata, prawdopodobnie w Olsztynku nie zobaczymy, lecz jeśli ktoś jest w stanie przyjechać właśnie do Olsztynka, to serdecznie zapraszamy. Pierwsze spotkanie pomiędzy Indykpolem A Z S Olsztyn a Treflem Gdańsk dziś o godzinie siedemnastej, drugie jutro o godzinie dwunastej. Wstęp na każde z tych spotkań jedyne pięć złotych.
Nasz kanał wybiera się na pierwsze spotkanie, choć transmisji robić nie będziemy, to może uda się z kimś z zawodników lub trenerów po meczu porozmawiać. Zobaczymy. Tymczasem patrzymy na interakcję. Wiemy, że pora dnia jest no, dosyć nietypowa, jeżeli chodzi o, o transmisję na żywo. Jest to transmisja niezapowiadana, ale jedna interakcja już jest. Mariusz, dziękuję bardzo i również pozdrawiam. Także kończąc, życzę miłego popołudnia. Pozdrawiam i do zobaczenia.